Siemano, witajcie, z tej strony Max, a w dzisiejszym odcinku będziemy budowali coś mega dużego. Choć może tak dużego nie, ale na pewno coś fajnego. A zaraz wam pokażę. Nawet nie próbuj. No. Uuu, cześć Nifcio, cześć słodziaku. O, co znowu wywęszyłeś jakąś... <gasps> Uuu. W sumie mam tego już dużo. No zjedz sobie, no zjedz, zjedz. Tak, ja też cię kocham, słodziaku. Tak, wiem, tak. Tak, no wiem, no wiem. Wiem, że lubisz te nasionka, no wiem, wiem. <sighs> Sniffer to w ogóle mega rzadkie, ale słodkie zwierzątko. I tak, jak widzicie, nie ma kwiatków. To jest teraz brzydkie. Bo tu nie ma kwiatów, tylko są same paprocie. To wygląda jak coś okropnego. Nasz domek jeszcze nie został skończony, ale dzisiaj tutaj nie będą koszary. O, tu będą wybudowane takie duże koszary. Tam będzie pszczółka budowana, może nawet w kolejnym odcinku. A w dzisiejszym odcinku zajmiemy się czymś innym, bo pewnie jak widzieliście, mam biały proszek cementowy oraz jeden czerwony, ponieważ będziemy budowali szpital. Tak. Wybudujemy sobie szpital. Ja chyba nawet wiem, gdzie go wybudować. Tu nie. Tu nie ma miejsca. To tu nie. Tu nie. O, a może tu? No, przy murach będzie chyba najlepiej. No, bo tutaj będą koszary, a tutaj będzie to szpital. A podłogę to ja już się zastanowię, jaką by to tutaj zrobić. To może na razie tak skopiemy. Weźmy sobie pochodnie. Oświetlmy to.
O, wiem, co się jeszcze nam przyda. I to na razie nie potrzebujemy. Ale wiem, co nam się przyda, co jest gdzieś w jednym z tych. Tu nie ma. Tu przesadziłem. O, urosły. <laughs> A tutaj? A, tu jeszcze nie zrobiłem, okej. To ja na łóżko wam podkradnę, dobrze? Tak, cześć. Siema. Czego wszyscy villagerowie mają zielone oczy? Weźcie się, uspokójcie. Uuu, noc zachodzi. Ale mamy przygotowane tak zwane łóżko polowe, ale oczywiście łóżek będzie nam dużo więcej potrzebnych do szpitala dla chorych. Budulec możemy sobie zostawić. Przy okazji też trochę wypłaszczymy teren na wybudowanie tego. No. Będziemy budowali to. I koszary. A koszary to może na live? Nie wiem. Albo po prostu tak samemu. Nie. To trzeba będzie na odcinku pokazać, jak się buduje wielkie koszary. To będzie coś. Wybudować koszary. O tak. Koszary będą mega. Przy okazji trzeba będzie pójść miejsce mojego spawna. A przynajmniej nie tam, a pójść w tamtą stronę i znaleźć bambusy, bo ja potrzebuję, bo tam były bambusy. Ja będę szedł do mojej wioski letniskowej, bo tam w sumie dawno tam nie byłem, ale to się pójdzie kiedy indziej. Ale trzeba będzie pójść tam po bambusy. Będziemy mogli nareszcie zrobić bambusowe jakieś fajne rzeczy. I nawet chyba możemy, o tak, oprócz tego domku, którego jednak nie dokończyłem, bo nie miałem na to czasu, bo się właśnie zająłem tymi biały, żeby uzyskać jak najwięcej barwnika, żeby zrobić biały proszek cementowy. No to właśnie dlatego też. Albo w sumie mam jeszcze lepszy pomysł.
Ja mam lepszy pomysł, tylko jeszcze potrzebuję jednej rzeczy. Szybciej, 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 szybciej. A, trzeba będzie sobie zrobić beacona. I pierwszy beacon to będzie na... Tutaj sobie uniesiłem w ogóle garnek. Inaczej sosik wychodził. Ej, chwilę, po co ja to... A, po kamień. I tutaj taki wazon taki mega ładny. I ja sobie postanowiłem, że postawię... Że nie postawię tylko... Jak to się... No, zaraz sobie przypomnę, ale ogólnie to chcę zrobić podłogę kamienną. Z tego mogłem zrobić, ale... Nie, nie będę marnował. Dobra, ale ogólnie to też miałem mówić, że no... Żeby nie mogli robić bambusowe domki. Ej, i te takie bambusowe domki to będą pewnie ładne. A zaraz sobie przypomnę, co jeszcze miałam mówić, ale podłogę właśnie chcę zrobić kamienną. A. Ha. Fajnie, jak to okropnie wygląda. A ten domek to ja kiedy indziej dokończę. A ja to chcę zrobić tak, że tutaj będzie takie podwyższenie. A, bo mówiłem o beaconie i że pierwszy to ja chyba sobie zrobię na zwiększony skok. A może takiego dużego to nie. Pierwszy to chyba będzie na zwiększony skok, choć w sumie szybkość by mi się przydała, to chyba zrobię na szybkość 2. A drugi to będę miał chyba robiony na to. Na zwiększony skok. Więc nie wiem, jak zrobić, czy zrobić najpierw, czy zbierać diamentów na 9 bloków. Czyli 81 diamentów. I trochę złota. I tak to zrobić. I w środku to, co mam w środku, oprócz tego złota i diamentu, co mam w środku, to ten szmaragd i żelazo w środku zniszczyć. I resztę zrobić też taką obramówkę w tamtym beaconie na zwiększony skok. I żeby ten był na razie tylko na szybkość 1, czy od razu na szybkość 2, ale chyba według mnie będzie od razu na szybkość 2. I dopiero później zbieranie tych rzeczy. Zresztą aż trudno się tak tego nie zbiera.
Okej, według mnie coś takiego. Nie wiem, czy takie być git. Ale zobaczymy. Na razie tutaj już wejdzie ponad stack tego. To już będzie trochę dużo. Ale chyba wystarczy. Ale mur to musi być na sobie z tego ciemnego, bo nie dość, że to wygląda jak takie mega opancerzone, takie mega sił, takie ło, że normalnie rozwala łepetynę. To jeszcze do tego chyba nawet tamten kamień jest chyba nawet ten ciemny jest chyba nawet trwalszy niż ten. To na razie może to zmniejszmy o jedno. I tutaj może niech będzie recepcja. I tutaj niech będzie recepcja. Tutaj niech będą sale i to niech prowadzi na drugie piętro. I tu może być poczekalnia. O, i tutaj będzie wejście. O, tak. Tu zrobimy wejście. Wejście załóżmy będzie o takie. O, i to będzie wejście. Okej, i najwyżej będą te, ale tam u góry ja chcę zrobić jedną jeszcze mega fajną rzecz, a dokładnie stanowisko na helikopter. Będziemy mieli takie stanowisko na helikopter, to to będzie coś. Nie wiem, tylko że to było na dwa. Okej. Okej. Za mało kamienia wziąłem. Ups. Załóżmy, że tu zniszczymy to. I tu damy tak. O. I niech to będzie może coś takiego. Choć ja bym jedno tutaj zniszczył i to bym dodał bardziej o tak o tu. O! I teraz zabuduję to w pewnym sensie dirtem. Nie całość, bo pff, w sumie przyznam, żeby to się przydało.
No, jednak by się to przydało zrobić troszeczkę inaczej. Okej, o. I teraz już to mam. To. Okej. Tu. Tu, tu. Tu. No i chyba może być git. No, chyba może być. Bo żeby to było jedno do przodu i tutaj będą ściany. Mam ten jeden brakujący tutaj klocek. Mam cię. O, i teraz, bo ja tutaj jeszcze dorobię, tutaj będzie kamień. Tylko co by tu teraz robić? Czy to tak? No dobra, niech to tak będzie. Później oczywiście to ja na kamień zamienię. I oczywiście to będzie dużo inaczej, to będzie dużo ładniejsze. Nie wiem, czy przypadkiem nie trzeba będzie trochę dorobić tej białej, tego białego proszku. Choć proszku to nie wiem, czy to jest dobre określenie, żeby to nie zabrzmiało jakoś źle, ale trzeba będzie jednak go dorobić, tego materiału. Czy tutaj dawać filary? Nie, tutaj tego nie będzie. Tutaj to zostawię, ale to zrobisz tego innego. To może będą takie kamienne filary. Albo ja wiem z czego. To mogą być takie drewniane, albo jak są tutaj. O, takie z tego kamienia. O, tak to by ładnie wyglądało. Choć tutaj to chyba nie wiem, czy to musi być, ale zostawmy. Ale to jest fajne, bo to jest tak naprawdę żwir zabarwiony. Bardziej żwir, bo to ma taką samą teksturę jak żwir, bo to jest i piasek, bo w sumie to jest żwir i piasek połączone.
Nie. Serio. A, zagadałem i źle zrobiłem. Nie, tu też. No way, ale ja to zepsułem. Jeszcze noc się robi, serio? O, tego ciebie tutaj nie powinno być. Dobra, dociągnijmy to do końca. Chodźmy się kinąć. Jak to? No przy tym mogłem spać. No. Teraz? Jak to nie mogę spać? Ja chcę spać. No i teraz mogę. No i nareszcie. Ale to słońce tak fajnie zachodzi. Jednak ten zachód słońca został tak nawet fajnie zrobiony. I teraz tylko tu. O. I tu trzeba to zatkać. I teraz trzeba będzie wylać wodę. A, nie. Zapomniałem moje buty. Okej. Siup. O. Uuu, jak to teraz pięknie wygląda. Biały beton. No i super. I to by była poczekalnia. O, a ja to tu miałem zmienić. Żeby to wyglądało trochę inaczej. Tu będzie to. Tu by się gdzieś ciągnęło, załóżmy, że... Okej, dotąd. Okej.
I subcio. Teraz jeszcze tylko tu i tu. O, tu mamy biały beton. I załóżmy, że tu będzie wejście. Aha, fajnie. To załóżmy na to. Dajmy wiadro wody i zalejmy tu. Nie, nie, nie. O. No i pięknie. I teraz jedyne, co trzeba będzie zrobić, to to wszystko zamienić na kamień. No i tutaj będzie wejście, ale tutaj będą filary oczywiście, bo tutaj może być gdzieś helikopter. A na razie to ja już wiem, co trzeba będzie zrobić. I siup. O. I teraz. O, i mamy już prawie gotowe wejście, ale ja chcę jeszcze tu przed końcem odcinka zrobić najważniejszą rzecz, która jest znakiem, jak wiadomo, każdego szpitala. Dobra, i teraz wylewamy. Tak. I teraz trzeba to o jedno do góry. Okej, może niech to będzie gdzieś takie. Okej, jak to wygląda? Dobrze, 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 dobrze. I to będzie tak. Czyli tu i tu. O, i teraz mamy już to. O, i teraz... Nie, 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 nie. A, nie chcę tego.
I nie, to też się zamieniło. Aj, do tego akurat nie się. Albo w sumie, <laughs> co mi szkodzi. Up. Oj, to też się zrobiło. I mamy to nareszcie. Nareszcie to mamy. Mamy najważniejsze, że będzie wiadomo, co to jest. Tylko jeszcze tylko o, tu, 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 tu. I mamy to! Choć można to chyba będzie troszeczkę posunąć w tą stronę o jedną. I wtedy będzie w 100%. O. I voilà! Mamy teraz to. Mua! Pięknie. Mamy symbol. <gasps> No jasne! No tak, tutaj wybuduję karetkę. Parking z karetką. Tak, i akurat jak ktoś się źle czuje, wsiada, jedziemy, tutaj wysiada, przechodzi sobie. I tu jest przejście. Szybkie, szybciutkie przejście. O, proszę. O, i jest, i wchodzi do szpitala. No i teraz jest git. Oczywiście wyznaczę jeszcze salę i tutaj zrobię tą recepcję. Ale będzie to kozackie. A w dzisiejszym odcinku, drodzy widzowie, to by było na tyle. Ja postawię ściany tego budynku oraz zrobię podłogę oraz dach. I może przejście na helikoptera. A nad samym helikopterem to się jeszcze zastanowię. Ale w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Subskrybujcie kanał, lajkujcie film. Oczywiście subik z dzwoneczkiem. I trzymajcie się. Niech Paper Marslandia trwa na wieki.